Cześć, z tej strony Jarek Sławek ze sklepu Floks.pl. Dzisiaj chcę zaprezentować Wam trzy znakomite piły łańcuchowe na akumulator od firmy EGO Power Plus. I do dyspozycji mamy najmniejszą piłę, średnią i absolutną nowość, piłę CS1800E. Wszystkie piły napędzane są tego typu bateriami. To jest akurat bateria 5 amperowa, taka sama, którą montuje się w kosiarce. Także jeśli macie kosiarkę, to warto dodać piłę do swojego ogrodowego arsenału. Zapraszam Was do obejrzenia nagrania z testów pił łańcuchowych marki EGO. Oto pierwsza, najmniejsza piła łańcuchowa dostępna w ofercie EGO Power Plus o symbolu CS1400E. Te piły napędzane są tego typu bateriami i współpracują z systemem 56V. Tak montuje się baterię do piły. Należy odbezpieczyć i w tym momencie piła jest gotowa do pracy. CS1600E to podobna piła do CS1400E, różni się jedynie długością prowadnicy. Tutaj do dyspozycji macie prowadnicę o długości 40 cm. Zarówno ta pierwsza piła, jak i ta, którą właśnie Wam prezentuję, posiada prędkość łańcucha 13,5 metra na sekundę. Także jest w stanie poradzić sobie z drewnem do kominka i ściąć nawet spore drzewo. A oto nowość w rodzinie pilarek EGO Power Plus. Najnowsza pilarka o symbolu CS1800E o prowadnicy, która ma długość 45 cm. Ta pilarka również została wyposażona w znakomity system naciągu łańcucha. Nie ma tutaj żadnego pokrętła manualnego. Łańcuch należy tylko naciągnąć tym pokrętłem. Dodatkowo zamontowano tu również światło LEDowe, które pomaga w pracy w ciemnościach. Tak wygląda ta pilarka i za chwilę przetestujemy ją na żywym organizmie.
Tak prezentuje się oferta pił łańcuchowych marki EGO Power Plus. Skontaktuj się z nami, a my pomożemy Ci dobrać odpowiednią pilarkę do Twoich potrzeb. Do zobaczenia. Cześć!